Witajcie na kanale Zielone Rabaty. Dziś pokażę Wam coś naprawdę wyjątkowego. Dżem z zielonych pomidorów. Choć na pierwszy rzut oka może brzmieć to dziwnie, zapewniam Was, że smak Was zaskoczy. Jest delikatny, lekko kwaskowaty i świetnie sprawdzi się jako dodatek do pieczywa, serów czy deserów. Na początek do przygotowania potrzebujemy około 2 kg zdrowych, zielonych pomidorów. Najlepiej tych, które nie zdążyły dojrzeć na krzakach przed końcem sezonu. Dokładnie myjemy je, wykrawamy szypułki i kroimy na mniejsze kawałki. Do garnka z grubym dnem wrzucamy pokrojone pomidory. Gotujemy je do momentu, aż zaczną się rozpadać. Wtedy można zblendować je na jednolitą masę. Do musu z pomidorów dodajemy sok z jednej cytryny. Dzięki temu zachowają piękny kolor i nabiorą świeżości. Oprócz tego dodaję startą skórkę z dwóch umytych i wyparzonych cytryn. Zamiast skórki z cytryny można dodać skórkę z pomarańczy. Na tę ilość pomidorów dodaję około kilogram cukru. Można użyć także cukru żelującego, wtedy dżem szybciej się zagęści. Całość gotujemy na małym ogniu, często mieszając. Po około 40 minutach mus pomidorowy odparuje część wody i masa zacznie gęstnieć. W tym momencie możemy dodać również odrobinę imbiru lub wanilii. To świetnie podkręci smak. Ja te dodatki pomijam. Kiedy dżem osiągnie odpowiednią konsystencję, przekładamy go do wyparzonych słoików. Mocno zakręcamy i pasteryzujemy przez około 10-15 minut.
I gotowe. Z pozoru zwykłe, niedojrzałe pomidory zamieniliśmy w coś niezwykłego. Dżem z zielonych pomidorów to nie tylko sposób na wykorzystanie warzyw z końca sezonu, ale też ciekawa, domowa alternatywa dla tradycyjnych przetworów. Jeśli spodobał Ci się ten przepis, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał Zielone Rabaty. Znajdziesz tu jeszcze więcej prostych i naturalnych pomysłów na to, jak wykorzystać plony z własnego ogrodu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.